Cześć! Witam Was w kolejnej recenzji, w kolejnym odcinku z kamerą wśród książek. Dzisiaj książka zupełnie inna, tkwiąca na mojej tak zwanej półce e, biograficznej, półce głównie muzycznej. Mowa o olbrzymiej biografii Johna Lennona autorstwa Tima Rileya. Ja nazywam się Miłosz Konarski i serdecznie Was na nią zapraszam. Jak widzicie, ta książka nie jest pierwszą biografią z tej serii, którą mam. Pierwszą, jaką dostałem już wiele, wiele lat temu od dziadka, była biografia Beethovena. A kiedy grupa wydawnicza Foksal napisała do mnie z propozycją recenzji właśnie tej książki, wiedziałem, że nie odmówię, zmierzę się z nią, zmierzę się z niej zawartością i postaram się stworzyć jak najbardziej merytoryczną recenzję. John Lennon nie jest to mi osoba obca. Zresztą to też możecie zauważyć właśnie po mojej biograficznej półce. Mam jego jeszcze jedną biografię, do której się na pewno nieraz będę w tej recenzji odwoływał. Mam wszystkie zebrane listy Johna Lennona. No można powiedzieć, że jestem takim fanem. Wiadomo, jestem fanem Beatlesów, ale w szczególności jestem fanem jego osoby. I rzeczywiście lubię wiedzieć o nim jak najwięcej. Nie jest to też pierwsza recenzja związana z Johnem Lennonem na tym kanale. Jak sobie tak sentymentalnie powrócimy do samych początków z kamerą wśród książek, druga recenzja, jaka w ogóle się pojawiła na kanale, właśnie dotyczyła Johna Lennona. Przypomnijmy ją sobie i powspominajmy te piękne, zamierzchłe czasy. Jest godzina pierwsza, właśnie skończyłem czytać książkę John Lennon, Niedokończona ballada. No ale do rzeczy. Stali widzowie mojego kanału wiedzą, że mam taką jedną biografię, która jest dla mnie wzorem, do której porównuję wszystkie inne biografie. Jest to właśnie biografia również Johna Lennona. Jest ona napisana przez Philipa Normana i jest to, tak jak mówiłem, wzór. Wzór, do którego porównuję wszystkie biografie. No a ta traktuje o tej samej osobie, więc jakby tutaj porównanie będzie też naturalne. Kim jest John Lennon? Chyba nie muszę wszystkim przedstawiać. Jest to jeden z czwórki legendarnych Beatlesów, jeden z duetu kompozytorskiego, który na tą czwórkę miał największy wpływ.
Wraz z McCartneyem naprawdę tworzyli ten zespół i gdyby nie oni, nie wiadomo, czy w ogóle była szansa na powstanie Beatlesów. Ikona muzyki popularnej, naprawdę taka chodząca, żywa legenda, mimo że już nie żyje, ale to jest rzeczywiście człowiek, który za swojego życia już zyskał taki status, był taką ikoną, a zaczynał zupełnie normalnie w biednej dzielnicy Liverpoolu. Jego życie jest niesamowicie ciekawe. Poznajemy te wszystkie wydarzenia, które doprowadziły do powstania Beatlesów. Potem te wszystkie wydarzenia, które sprawiły, że z tego dość słabego, nie oszukujmy się, zespołu, nagle wyrośli naprawdę ikony popu. Sprawdzimy, jak to się stało, że ten sam człowiek, który stworzył She Loves You czy Help, później stał się tym samym człowiekiem, który na przykład nagrał w pewnym sensie niedoceniany, ale naprawdę niesamowity, głęboki album Magical Mystery Tour. Jego życie jest rozdziałem zamkniętym. Niestety John Lennon nie żyje, nie wiadomo, co by się dalej potoczyło, jakby się potoczyło jego życie. No niestety jego śmierć zamknęła wszystkie spekulacje o powrocie Beatlesów, o ich reaktywacji. Wiadomo, nie da się mówić o Lennonie, nie mówiąc też o pozostałych Beatlesach, dlatego z tej biografii dowiecie się również mnóstwo rzeczy o, o samym zespole, o tym, jak działał, ale oczywiście jest to jego biografia, dlatego głównie wszystko będzie się odnosiło do niego. Ja mam ze sobą naprawdę już y, dużo y, literatury naukowej właśnie o Beatlesach, jak na przykład Szał, również Philipa Normana. No tutaj wcześniej wspomniane dwie inne y, książki, dwie inne biografie i dlatego już mogę ją w pewnym stopniu porównywać. Na pewno jest to biografia napisana bardzo porządnie. Jest to, można powiedzieć, praca naukowa z mnóstwem przypisów, z wypisaniem źródeł. Autor na ponad siedmiuset stronach przybliża nas bardzo dokładnie w jego, do życia Johna Lennona, opowiada nam o nim yy, i jednocześnie yy, opisuje też całkiem nieźle tło historyczne, czyli to jest coś, czego mi za bardzo często brakuje w różnych biografiach. Tego, że okej, jest przedstawiona jakaś postać, ale nie mamy nic powiedzianego o czasach, o wydarzeniach, które na tą postać wpłynęły, o innych osobach. To była właśnie cecha, za którą pokochałem biografię Philipa Normana o Johnie Lennonie, że ona właśnie mnie niesamowicie wprowadziła w tamten świat. Yy, pokazała mi, jakie wtedy panowały ideały, jakie były zasady, po prostu jak wyglądało tamto życie, jak wyglądał świat, w którym Lennon się urodził, w którym Lennon się wychowywał i w którym Lennon później tworzył.
Ta biografia również coś takiego zawiera, jednak ustępuje ona i na pewno nie przebiła tej biografii. To już może być dość subiektywna ocena. Generalnie są to porównywalne prace, jeżeli chodzi o ilość, o wkład i o naprawdę jakość tego dzieła, bo to już jest naprawdę dzieło naukowe. Fakty są tam rzetelnie zebrane, bardzo dobrze przedstawione, ale trochę irytował mnie sposób bycia autora. Ja nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, ale chodzi mi o to, że bardzo często autor tej biografii odwołuje się do swoich poprzedników, do autorów innych biografii yy, i komentuje ich dzieła. Czyli na przykład, yy, nie wiem, powiedzmy mówi o dzieciństwie i jest cały akapit, całe dwa akapity, gdzie autor wymienia. Yy, w biografii takiej a takiej, którą napisał taki a taki, według mnie za mało opisał o życiu tego, tamten w ogóle pominął pewne wątki i dlatego ja teraz jestem najlepszy, opowiem wam, jak to było naprawdę. Trochę mnie to irytuje. Wiadomo, że cały czas wypływają nowe fakty, ale yy, autor w takiej książce powinien być zupełnie niewidoczną osobą. Powinien być bezstronny, a, a tutaj właśnie bardzo dużo było takich odwołań, właśnie co do innych źródeł, co do innych publikacji na ten sam temat i to mi dość przeszkadzało w tej książce. Mimo tego książkę czyta się bardzo dobrze dla każdego fana Johna Lennona, dla każdego, kto jest choć trochę zainteresowany tematem albo właśnie chce się dowiedzieć czegoś nowego. Jest to naprawdę świetna pozycja, dlatego Lennon, Człowiek, mit, muzyka Tima Rileya dostaje ode mnie ocenę pięć plus, jako naprawdę bardzo dobra książka. Serdecznie dziękuję grupie wydawniczej Foksal za umożliwienie mi przeczytania jej, za umożliwienie mi dołączenia jej do mojej kolekcji tuż obok Beethovena. To się nazywa miejsce. Ciekawe, czy by Lennon kiedyś pomyślał, że stanie obok Beethovena. No i cóż, słuchajcie, to było na, na dzisiaj tyle. Jeszcze raz przypominam wam o portalu z kamerą wśród książek kropka p l, gdzie znajdziecie poza tym, że wszystkie moje filmy, to dużo, dużo więcej recenzje, newsy, bardzo ciekawe felietony, wiele ciekawych blogów pisanych przez naszą redakcję. Na pewno każdy znajdzie tam coś dla siebie. Ja już się z wami będę żegnał. Na razie. Cześć.